Kto Ciebie obserwuje? Zapraszam na podpowiedzi z Tarota, na czytanie prywatne, które w formie filmiku wyślę na Twojego maila. Dzisiaj zobaczmy, kto Ciebie obserwuje. Dziewiątka kielichów to samotny, ale zadowolony z życia singiel. On ma na Ciebie oko. Ma wielu znajomych, przyjaciół, bogate życie towarzyskie, ale do pełni szczęścia potrzebuje prawdziwej miłości. Obserwuje Ciebie, bo przyciągasz go swoją pozytywną energią. Trójka buław to jest wyczekiwanie na odpowiedni moment, żeby nawiązać kontakt. To będzie zaproszenie na randkę, na imprezę, żeby spędzić miło czas i poznać siebie bliżej. Król buław, trygon ognia, baran, lew, strzelec. On jest bardzo atrakcyjny fizycznie i energetycznie. Ma w sobie to coś, kiedy zagada, będziesz na 100% wiedziała, że to właśnie on. W końcu król buław to król pierwszego wrażenia. Jest bezpośredni i uczciwy, a ty będziesz dokładnie wiedziała, na czym stoisz. Jest tobą zainteresowany, więc powie ci to wprost. As buław, karta nowej sympatii, oznacza ognistą iskrę, która rozpala płomień namiętności. Ten as zapowiada udany początek, jednak dopiero czas pokaże, czy płomień szybko się wypali, czy też zmieni się w coś bardzo znaczącego. Jesteś gotowa na te romantyczne spotkania? No to powodzenia! Pa!